Cześć, jestem Jakub z kanału Mount Brick, a w dzisiejszym odcinku ostatnia pocztówka na kanale, bynajmniej taka, która została wydana w formie zestawu, ponieważ to będzie za 2 tygodnie, ja już o tym mówiłem, dzisiaj sobie to jeszcze lepiej omówimy. Póki co skupmy się na 40651, pocztówka z Australii, pocztówka zawierająca 191 elementów, katalogowo klasycznie jak wszystkie inne 69 zł 99 groszy. Dla mnie osobiście to jest najsłabsza, takie mam przynajmniej zdanie przed jej ułożeniem, może się to zmienić już za kilkanaście minut, gdy sobie ją ułożę. Za 2 tygodnie, przypominam, co 2 tygodnie robiliśmy sobie teraz te pocztówki, że zawsze co 2 tygodnie prezentowałem jedną pocztówkę. Za 2 tygodnie natomiast już nie będzie takiej zestawowej, bo nie jest to realnie możliwe, taka jeszcze następna pocztówka, szósta, nie wyszła, ale tak jak zapowiadałem, będzie pocztówka zbudowana przeze mnie, pocztówka przedstawiająca Polskę. Po to teraz miałem okazję otwierać tyle pocztówek, żeby jak najlepiej zapoznać się z tym, jak są one układane i móc przystąpić do układania Polski w tym samym stylu, w ten sam sposób, przedstawiający jakieś najważniejsze polskie zabytki. Skupmy się na razie na tym, co jest dzisiaj. Tak jak mówiłem, Australia, jedyna pocztówka, która przedstawia nam całe państwo, a nie miasto. Jest to właśnie Australia. Zobaczymy sobie, jak ona się prezentuje po zbudowaniu. Zapraszam na ten odcinek. Dobra, pora otworzyć Australię. Tak mówię, mnie nie przekonuje. Jest trochę taka nijaka, brakuje mi słynnej opery w Sydney. Jestem zdziwiony, że nie mamy jej tutaj danej. Naprawdę mnie to zdziwiło. Dwa woreczki, kilka klocków luzem, instrukcja i naklejki. No to jest to, co znamy z tych poprzednich czterech pocztówek. Schemat nam znany, widzimy się za sekundę. No to mamy przed sobą Australię. Powiem tak, przed każdym odcinkiem, jeśli chodzi o poprzednie pocztówki, robiłem sobie tak, że przed odcinkiem patrzyłem sobie, jakie są na danej pocztówce zabytki. Było to oficjalnie przez LEGO opisane. W tym problem, że tutaj nie mam po prostu co sprawdzać, ponieważ to raczej myślę, że to drzewo nie jest, nie ma jakiejś swojej nazwy. Znaczy, oczywiście mamy jakieś drzewa nazwane nawet w Polsce, Dom Bartek i tak dalej. No ale myślę, że nie. Myślę, że <laughs> w tym przypadku jest zupełnie inaczej. W ogóle ta Australia jest tutaj zupełnie inna niż poprzednie pocztówki. Bardziej stawia na takie obiekty bardziej ogółowe niż nazwane. Wcześniej mieliśmy wieżę Eiffla, mur chiński, Big Ben. Oto teraz tego po prostu nie mamy. Ale co mamy? No właśnie teraz sobie omówimy. Mamy tutaj to drzewo, główne takie najwyższa rzecz na tej pocztówce. Drzewo zrobione z jasnych, piaskowych elementów. Też bardzo w tym zestawie dużo pojawia się nam takich gałązek. Element, który ja osobiście znałem tylko w kolorze ciemnobrązowym. Ja chyba wcześniej, jeśli się nie mylę, może po prostu się mylę, może po prostu nie pamiętam, ale wydaje mi się, że wcześniej ani ich nie miałem, ani być może nawet ich nie było.
Bardzo ciekawym też elementem cały czas w obrębie drzewa są liście. Liście, element liści, on występuje w różnych kolorach. Mamy w klasycznym zielonym, mamy w jasnozielonym, a teraz, no nie teraz, wcześniej on już też był, nawet go miałem, ale częstym elementem nie jest, dostajemy go takim właśnie odcieniu oliwkowym. Sporo sztuk, powiem wam, bo 6 sztuk takiego elementu, na co po niektórych są właśnie wbite te jasne gałązki. Zasiada tutaj nam także papuga, nie jest jedynym ptakiem na tej pocztówce, bo tutaj leci sobie jakiś jeszcze inny ptak, ale tutaj już zupełnie nie możemy stwierdzić, jaki to jest. Tutaj możemy przynajmniej powiedzieć, określić, że to jest raczej papuga po charakterystycznym kształcie ciała. Taka ode mnie ciekawostka, nie wiem, czy można nazwać ciekawostką, ale pocztówka Australii jest jedyną, która zawiera dwie takie oto chmurki. Zazwyczaj mamy tylko po jednej, tutaj znajdują się dwie, widać tak typowo pod zapchanie terenu. Także młyn, zobaczcie, czy jak to woli wiatrak, ale raczej bym to nazwał takim właśnie młynem, którym możemy po prostu tak kręcić, nic specjalnego, szukali takich rzeczy na zapchanie, ale uważam, że zupełnie niepotrzebnie, bo opera w Sydney to jest taka rzecz, która mi akurat do głowy przychodzi. Tutaj mamy także jakiś taki element, widać tak dużo narzucali tych elementów na zapchanie, no i szopa. Szopa tak na środku centralnie, taki mały obiekt, no. A powiem wam, że coś mi się tutaj nie podoba, tak mało za dużo takiej wolnej przestrzeni, takie rzeczy na siłę, na zapchanie, może poza tym drzewem, ale coś mi się tutaj, powiem wam szczerze, nie podoba i myślę, że tak po zbudowaniu mogę powiedzieć, że to jednak jest najsłabsza pocztówka z tych czterech. Nawet tutaj to podłoże jest tak jakby mniej zapchane, zaraz sobie zresztą ze wszystkimi porównam. No tak to się prezentuje. Już by można było za 2 tygodnie robić oficjalne podsumowanie pocztówek, będzie taki film, ale nie. Będzie ta Warszawa, tak jak obiecałem, zrobimy Warszawę. Też się nie mogę doczekać, jak ona wyjdzie. Postaram się, żeby podtrzymać ten klimat tych pocztówek. O ile na przykład nie wyobrażam sobie, żeby moja pocztówka rywalizowała, trzymała się na równi z takimi jak Londyn, Paryż, Pekin czy Nowy Jork. Tak myślę, że poziom Australii chciałbym osiągnąć. Naprawdę, poziom Australii nie jest niczym takim niezwykłym. Jakoś ta... Nie, jakoś mówię wam, pocztówka Australii mnie nie przekonuje, widać, że odstaje od reszty i myślę, że na tym ujęciu, które teraz widzicie, to najlepiej widać. Ale nie będę tutaj robił podsumowania, porównywań, bo na porównania przyjdzie czas za 4 tygodnie, tak, za 2 tygodnie, za 2 tygodnie Warszawa, a za 4 tygodnie zrobimy sobie takie właśnie podsumowanie całej tej mini kanałowej serii. Ja już was żegnam. Cześć!